Dzień dobry Państwu. Gościem naszego programu jest dzisiaj pan Artur Czubaszek, przewodniczący Rady Miasta. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, chciałabym dzisiejszą naszą rozmowę poświęcić w głównej mierze na sprawy związane z budżetem Łukowa na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wiemy, że do piętnastego listopada na pana biurko powinien trafić dokument przygotowany przez burmistrza i jego służby. Proszę nam więc powiedzieć, jakie są najważniejsze cyfry tego budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, tych planów dochodów i wydatków.
Tak, rzeczywiście budżet trafił w terminie, który określił, określiła ustawa o finansach publicznych. No i równolegle został przekazany do zaopiniowania do Regionalnej Izby Obrachunkowej, a jeżeli chodzi o kwoty, to jest to budżet rekordowy. Po części wydatkowej i dochodowej przekroczyliśmy kwotę dwustu milionów złotych, a dokładnie dwieście jeden milionów złotych. Także budżet bogaty, zrównoważony i te inwestycje, które będziemy planowali, będą dotyczyły każdej części naszego miasta.
Jak zawsze w każdym budżecie właśnie te inwestycje budzą największe zainteresowanie. Ile więc miasto przeznaczy na zadania?
Łącznie z wydatkami majątkowymi znowu przekraczamy magiczną kwotę trzydziestu milionów złotych. Teraz to w tym roku, w tym projekcie, to kwota trzydziestu pięciu milionów złotych. Także takiej kwoty na inwestycje jeszcze nie było, a jestem o tym przekonany, że ta kwota podczas zmian budżetu w przyszłym roku będzie na pewno rosła i będzie zmieniana, ponieważ oczekujemy na kilka e, informacji zwrotnych dotyczących oceny i przyznania dofinansowania na złożone wnioski.
Wiemy, że każda inwestycja zapisana w budżecie jest ważna, więc może powiedzmy mieszkańcom, która z nich będzie najdroższa.
Najdroższa będzie kilka takich, ale największą kwotę na przyszły rok planujemy zabezpieczyć na budowę krytej pływalni, to kwota sześciu milionów złotych. Kolejną pod względem kwotową inwestycją będzie na pewno termomodernizacja szkoły podstawowej numer dwa w Łukowie. trzy miliony złotych wydamy na dokończenie budowy kompleksu żłobkowo-przedszkolnego, no i oczywiście rewitalizacja placu Narutowicza. To takie cztery największe inwestycje.
Plac Narutowicza to ta inwestycja, która w tym roku miała się teoretycznie rozpocząć, no ale niestety chyba nie mamy coś szczęścia. Co się dzieje, panie przewodniczący?
Mieliśmy ogłoszone dwa przetargi. Po pierwszym przetargu nie żaden wykonawca, który zbliżył się z tą ofertą kosztorysową, nie był zainteresowany po analizie do podpisania umowy. No i podobną sytuację mamy z drugim przetargiem.
Konsekwentnie będziemy ogłaszali, jesteśmy zmuszeni do trzeciego, tak aby w przyszłym roku w tym terminie wyznaczonym ta inwestycja została zrealizowana.
Wiemy, że równolegle do prac, które mamy nadzieję rozpoczną się na placu Narutowicza, będzie też przebudowywana ulica Czerwonego Krzyża. To jedna z drogowych inwestycji wpisanych do projektu budżetu na przyszły rok. A gdzie jeszcze miasto, na których drogach chce inwestować?
Zacznę od nie naszej drogi. Zadzieje się coś pięknego w przyszłym roku, na co mieszkańcy ulicy Łapigórz czekali przez wiele, wiele lat. Wspólnie z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, naszym samorządem, a także dzięki pomocy samorządu Powiatu Łukowskiego i Gminy Łuków zostanie w przyszłym roku wybudowany ciąg pieszo-rowerowy. Kolejne inwestycje to kontynuacja tych, które rozpoczęliśmy w tym roku i tutaj należy podkreślić, wymienić ulicę Źródlaną, przebudowę ulicy Partyzantów i Sienkiewicza, a także mniejsze drogi. Tak jak pani redaktor wspomniała, Miasto Łuków złożyło wnioski do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na ulicę Czerwonego Krzyża, ale także na ulicę Kondrackiego. Wierzymy, że oba te dofinansowania zostaną nam przyznane, ten zakres inwestycyjny zostanie rozszerzony, no i te wydatki również wzrosną. Jeżeli chodzi o inwestycje dalsze, no to też zabezpieczyliśmy środki w tym budżecie na przyszły rok na wykup nieruchomości pod ulicę Bartnią. Także planujemy projektować, dokończyć projektowanie ulicy Gospodarskiej, także nie skupiamy się tylko na tych już rozpoczętych, ale planujemy kolejne.
Wiemy, że przeważnie jest tak, że inwestycje są bardzo duże, bardzo ważne, bardzo drogie, ale są też w budżecie zapisane inwestycje takie mniejsze, niezbyt kosztowne, ale takie, na których zależy mieszkańcom. Mamy takie w tym roku?
Myślę, że każdy radny znajdzie coś dla siebie. Ja jako szczęśliwy tata dowożący syna na treningi będę się cieszył z utwardzonego placu przy naszym miejskim stadionie. Do mnie jako radnego mieszkańcy Alei Tadeusza Kościuszki zgłaszali potrzebę doświetlenia ulicy Księdza Bednarczyka, ponieważ to jest miejsce spotkań, czasami niewłaściwych zachowań ze strony młodzieży, więc tam pojawią się w przyszłym roku nowe latarnie, nowy monitoring, będzie bezpieczniej. Tych takich mniejszych inwestycji na pewno będzie dużo więcej. Ja powiem teraz może o takich bardziej miękkich. Zwiększamy kwotę na zadania dla organizacji pozarządowych z ośmiuset tysięcy na milion złotych. Także nasze organizacje, które działają dla dobra miasta, znajdą coś dla siebie, będą mieli większe możliwości, aby skorzystać z tych dofinansowań.
Wiemy też, że w budżecie zapisana jest inwestycja, która wygrała kolejną edycję budżetu obywatelskiego.
Tak, i to też za sprawą klubu radnych Razem Ponad Podziałami, ale to i wszyscy Zgodzili się na to i przede wszystkim pan burmistrz, któremu jeszcze raz dziękuję za to. Zwiększyliśmy o sto tysięcy złotych kwotę na budżet obywatelski. Ta kwota już będzie powielana w latach następnych. W tym roku budżet obywatelski wygrał projekt zgłoszony przez Młodzieżową Radę Miasta i poparty przez całe środowisko łukowskiej młodzieży, a jest związany z budową pump tracka.
I to w, przysz- w przyszłym roku.
Tak.
Wiemy, że żeby były dochody do budżetu, to potrzebne są też lokalne podatki. Czy w tym roku planuje się podwyżkę podatków lokalnych?
Nie, nie planujemy takich podwyżek w przyszłym i chyba w następnych latach również.
A na kiedy planuje Pan zwołać sesję, na której radni podejmą uchwałę budżetową?
Co do zasady spotykamy się w każdą ostatnią środę miesiąca, natomiast miesiąc grudzień to okres świąteczny i tutaj ta sesja budżetowa została zaplanowana na siedemnastego grudnia.
Wiemy, że budżet to taki dokument, który jest sumą kompromisów. Każdy klub, radni zgłaszają swoje pomysły, swoje postulaty. Wszystkiego w tym projekcie budżetu zawrzeć się nie da, nie da się też wszystkiego zrealizować. Czy te rozmowy przed piętnastego listopada były bardzo burzliwe? Czy byli radni, którzy na przykład powiedzieli, że jeżeli nie ma tego i tego wpisanego w budżet, to ja będę przeciw, albo tacy, którzy stwierdzili, że poprą ten dokument?
Głosy poparcia mamy. Wiem, że każdy klub zgłaszał te propozycje, nawet radni niezrzeszeni w żadnym klubie. Natomiast projekt uchwały budżetowej, jej uchwalenie to sztuka kompromisu. Oczywiście my, jako radni koalicyjni, też nie mamy wszystkich naszych pomysłów ujętych w tym budżecie. Zdajemy sobie sprawę, że będziemy partycypować, tak jak wspomniałem, w tych wydatkach związanych z ciągiem pieszo-rowerowym na ulicy Łapiguz. Czekamy na rozstrzygnięcie przetargu na krytą pływalnię. Mam nadzieję, że otrzymamy te dofinansowania na drogi z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg Krajowych. Czekamy na dofinansowanie, mam nadzieję, jestem przekonany, na termomodernizację szkoły podstawowej numer cztery w Łukowie. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo blisko, aby otrzymać tą, te dofinansowanie. Czekamy na rozstrzygnięcie i ocenę naszego wniosku na rozbudowę amfiteatru w naszym parku miejskim, a także na kilkunastomilionową rozbudowę Łukowskiego Ośrodka Kultury. To wszystko wymaga środków i wkładów własnych, więc zdajemy sobie sprawę, że mamy te ograniczenia finansowe, ale w tym budżecie, o czym nie wspomniałem, jest także na te zadania inwestycyjne, na ten wkład własny utworzona specjalna rezerwa.
Kiedy przygotowywaliśmy się do tego nagrania, poprosiliśmy naszych widzów, żeby przesłali pytania. No i jest to pytanie o to, czy Są plany na wykorzystanie naszej dobrej lokalizacji, miasta rozumiem, jako hubu kolejowego czy transportowego. I nasz widz pyta o to, czy właśnie w ten sposób nie moglibyśmy uczestniczyć, partycypować w przyszłej odbudowie Ukrainy po wojnie. Nasz widz pyta, czy miasto wesprze ewentualną produkcję hali dla produkcji cywilno-wojskowej, wykorzystując lokalizację i transport kolejowy. Pyta również, czy mamy na przykład podpisane umowy z Ukrainą lub choćby powiatami przygranicznymi. Jak pan by się odniósł do tego pytania?
To bardzo ciekawe i długie pytanie. Myślę, że jest mało samorządów, które na chwilę obecną mają podpisane takie umowy albo pracują nad takimi rozwiązaniami. Myślę, że to wszystko będzie możliwe, jeżeli rzeczywiście te porozumienie pokojowe, jakieś krót-, dłuższe, albo całkowity pokój na Ukrainie pomiędzy Federacją Rosyjską nastąpi. Natomiast my, jeżeli nasze Ministerstwo Obrony Narodowej planowałoby jakieś inwestycje tutaj w naszym rejonie, to jestem przekonany, że pan burmistrz, Rada Miasta spokojnie wsparłaby taki pomysł, a nawet może przekazała jakieś grunty miejskie pod taką inwestycję. Więc w ten sposób chcielibyśmy ewentualnie wspomóc takie działania. Natomiast tutaj o tych wydatkach obronnych pomyślało również państwo. Pod koniec bieżącego roku nasze miasto, ale też inne samorządy otrzymało ponad dwa miliony złotych na obronę cywilną i zapobieganie ewentualnym sytuacjom kryzysowym. <clears throat> Wiem, że w latach przyszłych będzie jakaś korelacja P K B do wydatków i środków finansowych przekazywane na te cele. Także te plany, te planowanie przyszłego podejścia do tych sytuacji będzie na pewno na szczeblu krajowym, wojewódzkim, będzie schodziło na niższe samorządy, ale tutaj wracając do meritum pytania, wykazujemy taką gotowość, jeżeli pojawi się konkretny inwestor, czy też jakieś służby z Ministerstwa Obrony Narodowej, będziemy rozmawiali i będziemy szukali tutaj terenów inwestycyjnych.
Kolejne pytanie, które nadeszło do pana, dotyczy terenu wokół dworca P K P, a właściwie nie tyle wokół dworca P K P, co samych peronów, a chodzi o windy. No i nasz widz pyta wprost, czy doczekamy się takiego czasu, że te windy na dworcu kolejowym, a właściwie dźwigi osobowe, będą działały bez stresu, czy narażenie o zawał serca podróżnych.
Ta sprawa rzeczywiście budzi ogromne emocje. Wiem, że w poprzedniej kadencji kilku radnych poruszało to i na sesjach, i swoimi interpelacjami. My jako klub radnych Razem Ponad, Ponad Podziałami złożyliśmy w bieżącej kadencji, dwie, dwa, trzy miesiące temu taką interpelację. Równolegle z panem burmistrzem docieramy do Ministerstwa Infrastruktury. Ja poprzez przewodniczącego Sejmowej Komisji Infrastruktury, Samorządu Terytorialnego i Rozwoju Gospodarczego, pana posła Michała Krawczyka, też próbuję zainteresować go tym tematem. Wiem, że jest po spotkaniach z prezesem P L K S A i ten problem, te naprawdę problemy zgłaszane przez dosyć liczną grupę naszych mieszkańców, równolegle ze strony pana burmistrza i tutaj nas radnych, próbujemy załatwić. Jesteśmy już po kilku spotkaniach, przed nami kolejne spotkania. Uważam, że nasi mieszkańcy zasługują na działające windy, a te, które są, to tak jak pani redaktor wspomniała, dźwigi osobowe już dawno nie spełniają swoich założeń. Jako dworzec jesteśmy czwartym dworcem pod względem ilości przyjmowanych pasażerów i tutaj milion osób korzysta z tej kładki, w tym osoby starsze, osoby niepełno, z niepełnosprawnościami i my jako samorząd miejski nie jesteśmy właścicielem tego gruntu, ale będziemy tyle, na tyle uporczywi, natrętni, ale też zdeterminowani, aby w tej kadencji doprowadzić do szczęśliwego rozwiązania tego problemu.
Kiedy mowa o tym terenie, no nie sposób też nie wspomnieć o tych zdjęciach, które pojawiły się ostatnio w przestrzeni publicznej i na mediach społecznościowych, na których było widać, że dojście do kładki, kiedy padał deszcz, no było wprost niemożliwe. No i tutaj też można powiedzieć, oberwało się trochę miastu, chociaż teren miasta nie jest.
Oczywiście mieszkańców nie do końca interesuje, czy to jest nas, nasz teren, czy nie nasz. Znajduje się ten problem na terenie naszego miasta. No i wiem, że pan burmistrz, my również równolegle gdzieś we władzach P K P, teraz już innej spółki, bo S A, interesujemy tym problemem i będziemy wymagali, aby wykonawca w sposób taki doraźny, tak, ale zadbał o poprawę tych warunków.
Tak już zbliżając się do końca, chciałabym, podsumowując to, co mówił Pan o budżecie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, zapytać, jaki nas czeka rok w Łukowie.
To rok współpracy, ale i też realizacji tych postawionych przed sobą albo przed nami, przez mieszkańców, zadań inwestycyjnych. Będziemy realizowali te, które zostaną ujęte w budżecie, ale szukali cały czas nowych możliwości finansowania. Ja tutaj zapomniałem wspomnieć, że Będziemy rozpoczynali inwestycje takie środowiskowe, czyli budowali dwa parki kieszonkowe przy ulicy Wilczyńskiego i Krasińskiego, a także ze środków budżetowych przy nowych blokach zlokalizowanych tutaj wokół osiedla przy Wendoparku. Tam, gdzie pojawiają się sensowne konkursy, nie na zasadzie, że cokolwiek się pojawi, to na wszystko składamy, to muszą być przemyślane inwestycje potrzebne, takie, które spotkają się z zrozumieniem i akceptacją naszych mieszkańców, będziemy przygotowywali i tam, gdzie to się po prostu pojawia, to i radni zgłaszają poszczególnie, to z tych możliwości korzystaliśmy, korzystamy i będziemy korzystać.
Dziękujemy za opowiedzenie o projekcie budżetu. Czekamy na sesję budżetową i mówi pan, że to będzie dobry rok.
Tak, i tutaj korzystając z okazji apeluję do kolegów radnych, aby tak jak w ubiegłym roku, chyba przy jednym głosie wstrzymującym, tutaj bez żadnego głosu wstrzymującego jednogłośnie poparli ten budżet i tym wsparli rozwój naszego miasta.
To miejmy nadzieję, że tak będzie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor za rozmowę, dziękuję państwu za uwagę.
Moim i Państwa gościem był Artur Czubaszek, przewodniczący Rady Miasta.